Znaczy ja zawsze, moje podróże zawsze były związane z technologiami. Tak naprawdę byłem jednym z pierwszych chyba, który w Polsce używał G P S a. W dziewięćdziesiątym trzecim roku podczas przejścia Grenlandii właśnie razem z Wojtkiem Moskalem używaliśmy G P S. Potem też na biegunach też te wszystkie, cały mój sprzęt był oparty częściowo o technologię kosmiczną, taką jak wtedy jeszcze właśnie Goreteksy, liofilizaty, czy Kevlar na przykład do, do, do sanek. Także jakby technologia, która sprawia, że podróże mogą być bardziej bezpieczne, łatwiejsze, czy w ogóle no dzięki temu, dzięki technologii tak naprawdę była możliwa moja podróż na obydwa bieguny w jednym roku, bo dzięki temu, że mogłem właśnie stosować lekki sprzęt, lekkie jedzenie i tak dalej, też paliwo, znaczy w sensie palnik, paliwo i tak dalej, to wszystko było maksymalnie lekkie, no dzięki temu byłem w stanie sa-, sam na przykład dojść na biegun południowy, więc żeby być w jakimś miejscu, to mnie nigdy nie interesowało, żeby gdzieś być i zaliczyć, że byłem na biegunie, czy, czy byłem na jakiejś górze. Bardziej mnie interesowało jakby przekraczanie różnych granic. No, jedną z takich granic było zdobycie dwóch biegunów w jednym roku. To właśnie było też możliwe dzięki, mm, dzięki technologii, ale przede wszystkim dzięki dobremu przygotowaniu, planowaniu i tak dalej. To było takie jakby pytanie, czy człowiek może zdobyć dwa bieguny w jednym roku bez pomocy z zewnątrz. Natomiast jakby teraz taką kolejną, też jakby w podróżach też chodzi o pokonywanie strachu, jakby własnego strachu oczywiście też, zagrożenia życia i tak dalej, strachu też innych ludzi, który są, który jest przed różnymi wyzwaniami, problemami. Takim problemem jest na przykład dla wielu ludzi sztuczna inteligencja. Ludzie się boją, że roboty odbiorą nam chleb, że, że zawładną światem, że sztuczna inteligencja będzie nami rządzić, że będzie może taki scenariusz jak z Planety Małp na przykład, film, z filmu Planeta Małp. Mm, także, także stąd jakby, w sensie, że ostatni raz człowiek może samochodem objedzie świat dookoła, a pierwszy raz w historii człowiek, zrobi to robot, więc taka pierwsza, ostatnia <laughs> podróż, pierwsza podróż robota, ostatnia człowiek, podróż człowieka i też przekraczanie jakichś granic i strachów, pokonywanie jakichś, jakiegoś strachu przed nieznanym przede wszystkim.